Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony smok sześć dwa cztery zero, a to mój pierwszy odcinek z modyfikacji. Przedstawię Wam dzisiaj modyfikację TooManyItems na najnowszą wersję jeden kropka trzy kropka jeden. Tak wygląda właśnie menu tej modyfikacji. Mamy tutaj wszystkie praktycznie bloki, które są w Minecrafcie. Ten mod głównie pomaga w cheatach, ale na Creative też pomaga, ponieważ można wyszukać w tej modyfikacji bloki, których nie ma w normalnym menu, nawet na Creative. Jedną z najfajniejszych rzeczy, przepraszam, e, najfajniejszych rzeczy, które s-, jest właśnie w tym modzie, to jest właśnie ten panel. Można zmieniać bez wychodzenia w, e, za pomocą klawisza Escape w opcję gry i można po prostu zmieniać sobie poziom trudności bez wychodzenia w menu. Możemy zmieniać także porę dnia, możemy robić deszcz oraz wyłączać deszcz, kiedy chcemy. Możemy zmieniać nasz tryb, czyli Creative na Survival, a Survival na Creative. Możemy tutaj kasować nasze itemki i mamy też taką opcję, jeśli na przykład mamy takie ustawienie itemów i chcemy, aby ono się zapamiętało, żebyśmy zawsze po kliknięciu jednego klawisza mieli ten właśnie układ, klikamy na przykład tutaj Save jeden. Teraz sobie bierzemy jakieś inne rzeczy, poruszamy, klikamy z powrotem Save jeden i mamy te same itemki, które wtedy mieliśmy. Możemy save'y też usunąć i wtedy już ich nie mamy. Modyfikację instaluje się bardzo prosto, wystarczy, e, wejść w folder bin, Minecraft jar, wykasować metainf i wkleić pliki z folderu z modyfikacją. Nie trzeba nawet instalować modloadera. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek, e, i modyfikacja przydały Wam się i spodobały, no to dajcie łapkę, co zawsze motywuje do kolejnych odcinków. I to by było na tyle w tym, w tej modyfikacji. No i pa!